Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którąście przyjęli i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeżeli ją zachowacie tak, jak wam rozkazałem. Chyba żebyście uwierzyli na próżno. Przekazałem wam na początku to, co przejąłem, że Chrystus umarł zgodnie z Pismem za nasze grzechy, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem dwunastu. Później zjawił się więcej niż pięciuset braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, później wszystkim apostołom. W końcu, już po wszystkich, ukazał się także i mnie, jako poronionemu płodowi. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Święty Paweł przypomina dzisiaj każdemu z nas, czym jest Ewangelia. Ewangelia z greckiego ewangelion, czyli dobra nowina. Czym jest ta nasza dobra nowina? Co jest taką najważniejszą dobrą nowiną dla nas jako chrześcijan, jako uczniów Chrystusa? Więc Paweł mówi, to, że Jezus umarł zgodnie z Pismem za nasze grzechy, że został pogrzebany, że zmartwychwstał i że później wszyscy go widzieli, jego uczniowie, nie tylko apostołowie, ale też nawet pięciuset braci równocześnie widziało Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, a na samym końcu On, jako ten, który w ogóle nie był uczniem Jezusa za czasów jego działalności, ale zobaczył go po jego zmartwychwstaniu, kiedy sam prześladował Kościół, wtedy Jezus zmartwychwstały przyszedł do niego i mu się objawił. Co znaczy ta Ewangelia dla każdego z nas? To, że Jezus umarł za nasze grzechy. A to znaczy, że zło zostało pokonane. Że zło, które jest w twoim życiu, które cię spotyka, które cię dotyka, jest do pokonania. Ono zostało już pokonane i teraz kwestia, czy my skorzystamy z tego zwycięstwa Jezusa Chrystusa. Tak wiele rzeczy rządzi naszym życiem i czasami się denerwujemy. Złych rzeczy, jakichś naszych złych nawyków, wad, właśnie naszych grzechów, jakieś zło, którego nie potrafimy z siebie wyplewić.
To znaczy, że musimy przyjść do Chrystusa. On w nas zwycięży. On jest w stanie zlikwidować zło, które w nas jest. Mało tego, tak wiele zła nas dotyka. Inni wyrządzają nam zło. I często bywa tak, że to zło zaczyna nas zakażać i my też zaczynamy być źli, bo ktoś nas skrzywdził i chcemy się zrewanżować. Okazuje się, że jeżeli jesteś z Chrystusem, to nawet zło, które cię dotyka, nie zniszczy cię. Spłynie po tobie. Sam Chrystus pokazuje nam, w jaki sposób zło, które nas dotyka, niezawinione, możemy przemienić na jeszcze większe dobro. I to jest zwycięstwo, to jest dobra nowina. Największy problem ludzkości to zło i umieranie. Jedno i drugie rozwiązał Chrystus i daje to rozwiązanie nam. Czy my z niego skorzystamy? To już zależy od nas.